Witajcie kochane! Dzisiaj pokażę Wam sześć sposobów, dzięki którym będziecie nosić Wasze przedłużone włosy przez pięć sześć miesięcy. Pierwsze. Przygotowanie do zabiegu. Pamiętajcie, że przed zabiegiem przedłużania włosów na keratynę bardzo ważne jest dokładne oczyszczenie sebum, tłuszczu i pozostałości produktów do włosów. Zrobicie to myjąc włosy szamponem oczyszczającym. Nie wolno oczywiście nakładać masek, ani olejków, ani żadnych tłustych produktów. Włosy następnie należy bardzo dokładnie wysuszyć, bo inaczej pasma nam pospadają. E, następny krok, czyli kontrola pasm, rodzaj keratyny. E, jak będziecie wybierać pasma do przedłużania włosów, upewnijcie się, że są zakończone włoską keratyną supermocną, czyli keratyną twardą, tą tutaj transparentną, przeźroczystą, która bardzo dobrze się trzyma, pasma nie lecą i nie wypadają. E, keratyna ta rozpuszcza się w temperaturze stu osiemdziesięciu stopni w zgrzewarce. Jest to bardzo ważne. Punkt trzeci. Zaraz po aplikacji, przez czterdzieści osiem godzin po aplikacji nie myjemy włosów. Wtedy zgrzewy nam się bardzo fajnie utwardzą. Cztery. Po każdym myciu bardzo ważne jest, żebyśmy dokładnie wysuszyły włosy i zgrzewy suszarką. Jeżeli umiecie, to możecie też ułożyć włosy na szczotce, będą jeszcze fajniej wyglądać. Najfajniejsze są takie suszarki z dyfuzorem. Wtedy naprawdę dobrze dosuszycie, y, te zgrzewy. Jest to też bardzo ważne. Pięć. Przed spaniem zawsze należy dokładnie rozczesać włosy specjalną szczotką i związać je w warkocz. Zawsze śpimy we włosach związanych w warkocz. E, to też jest kolejny ważny punkt. Nie śpimy tak, jak tutaj zaraz zobaczycie, tak nie śpimy, jeżeli nosimy przedłużane włosy, bo będą nam się kołtunić. Tak jak nie śpimy też z włosami wilgotnymi, zawsze należy je dokładnie wysuszyć. Czas noszenia przedłużanych włosów zależy też od naszych przyzwyczajeń i codziennej stylizacji. Jeżeli codziennie będziemy włosy prostować i kręcić, wiadomo, że będą się one łamać, i będą brzydko wyglądać, bo pokruszą się końcówki. Oczywiście, jeżeli dwa razy w tygodniu na przykład, czy trzy będziemy je stylizować, nic się nie stanie, ale codziennie to jest naprawdę obciążenie, zwłaszcza że przedłużane włosy są to włosy martwe.
I ostatni punkt, bardzo, bardzo ważny, odpowiednie kosmetyki. Nie wszystkie kosmetyki drogeryjne, tak jak nie wszystkie profesjonalne, nadają się do przedłużanych włosów. E, tutaj mm, zobaczcie sobie też w linku będzie inny film o kosmetykach, nawet takich z Rossmanna, tak jak Tresemme, odpowiednich kosmetykach do pielęgnacji przedłużanych włosów, które możecie znaleźć też w Rossmannie. Dziękuję Ci za obejrzenie tego filmu. Jeśli Ci się podobał, daj łapkę w górę. Odwiedź nasz sklep online mymesis fabryka włosa kropka p l z naturalnymi włosami do przedłużania i zagęszczania. Em, Możesz też sprawdzić nasz Instagram, gdzie codziennie dodajemy nowe zdjęcia, inspiracje.